Msza Święta jest czymś wyjątkowym, czymś chyba najważniejszym, co może nas spotkać w niedzielę. Mój salon stał się wyjątkowo w tym czasie kaplicą. Przed pandemią tyle się mówiło o tym, że współczesne media nas odrywają od bycia z bliskimi. Zachęcano, by odłożyć od czasu do czasu komputery, smartfony, tablety i inne jakieś tam urządzenia i wyjść z wirtuala do reala. I nagle trach. Mały łobuz, COVID dziewiętnaście, wirus, uciszył wszystkich przeciwników nowoczesnych mediów. Okazało się, że w dobie izolacji społecznej stały się one właściwie jedynym możliwym narzędziem do tego, by w jakikolwiek sposób z wieloma ludźmi się komunikować. Bo przecież zamknięto kiny, kina, muzea, teatry, zamknięto galerie handlowe, bardzo ograniczono handel, bardzo też ograniczono, szczególnie w tym pierwszym momencie, dostęp do liturgii wszystkich kościołów. I być może, żeby komunikować się w ten sposób religijny, trzeba właśnie było wszystko przenieść również do sieci. Mój salon więc stał się wyjątkowo miejscem kultu. A jak miejscem kultu, to miejscem szacunku. Chyba nie ma się co dziwić więc, że w pewnych momentach klękamy przed telewizorem, gdy na ekranie jest podniesienie. Wstajemy, gdy jest wyznanie wiary. Wstajemy, gdy jest modlitwa Ojcze Nasz. Przecież nie robimy tego przed telewizorem, a mamy świadomość, że Bóg i tak jest. On gdzieś tam jest. On, to się wszystko dzieje naprawdę. Ta liturgia dzieje się naprawdę. Jest tylko przesyłana nam przez sieć. Dlatego klękam na tej wirtualnej mszy świętej. Nie popijam kawy, nie zajadam ciasteczka w salonie w tym momencie zamiast komunii. Bo jak kaplica, to szacunek. Pomyślcie kiedyś tak o swoim salonie.